Cześć, siemanko, z tej strony Szymon i dzisiaj jest pierwszy odcinek z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak, i dzisiaj nie będziemy w nic grać. Po prostu to będzie bardzo krótki odcinek. Po prostu będziemy, po prostu nic nie, nie, nic nie będziemy robić. Napiszcie w komentarzach, jak minął wam Sylwester. Czy dobrze, czy źle. Jakie prezenty pod choinkę dostaliście, to pewnie musiałem spytać wtedy. Ale... Ale no... Trudno. Napiszcie w komentarzach. A teraz niech pod tym filmem będą dwie łapki w górę, to zrobię odcinek z Brawl Starsa. Mamy umowę, więc ja się z wami żegnam. Cześć, pa pa.